Energię dziewiątki, ale to asymilacja. Nie jak w przypadku strażnika, który ją pożycza, ani emisariusza, który ją ucieleśnia. Związek pomiędzy światłem a dziewiątką może wyjaśnić, dlaczego jest tutaj Maja. Weksowie podejmują interakcję z czwartym wymiarem, ale nie mogą w nim istnieć. Dziewiątka nie może tworzyć paraprzyczynowości, ani z niej korzystać, ale ustanawia reguły, które ją umożliwiają i regulują. Weksowie są tym zaintrygowani.
Ja również. Orin, namierz źródło mocy, z której korzystają Weksowie, a ty, strażniku, zniszcz je.
Poczułam to, gdy rozbroiliśmy ten umysł. Bicie serca zabarykadowane za czasem.
Barykada czasowa? Poszukajmy innej zablokowanej ścieżki.
Witajcie wszyscy, z tej strony Sarlen, Destiny dwa. Na krawędzi, za krawędzią, nie pamiętam już. I tak, ogólnie tu miałem zrobić jedną rzecz, tak, myślałem, że tam będzie mi odcinek, nazwanie to misji, ale no niestety to było tylko takie podejdź, rozwiń sobie iskrę, iskrę materii, zatłucz dużego Minotaura i teraz tutaj jest misja rachunek, którą zaraz sobie zaczniemy. Więc tak to dziś, taki jest plan na dzisiaj. Zrobimy sobie rachunek z weksami. Taki mały rachunek sumienia.
Dziewiątka nie bawi się w zbiegi okoliczności, a wszystko tutaj układa się zbyt dobrze. Jeśli Weksowie kradną moc, dziewiątka co najmniej to toleruje.
Hmm, wolę nie myśleć, co to może oznaczać.
Żyłeś zbyt długo, by zagęszczać się w domysłach. Ten czas był zaplanowany, ale nie dla Weksów. Tyle pamiętam.
Zawsze coś. Dobra, może by tak sobie build zmienił. Gdzie jest mój ognisty buildzik? Tu jest mój ognisty buildzik, ale nie o tym myślałem. Mm, a ten buildzik chciałem teraz? Bo to jest ten, co mam teraz na sobie. Czy ja chciałem ten? Czy ten? O, ten może być też fajny. Ta. Ten biorę. Mniej mocy. Ale trudno. Chcę na razie ten. To jest stare, dobre, złe juju. Tu mam mało. Dobra, to sobie tą strzelbę ulepszymy. Czy o, za strzelbę ulepszymy? Nie chcę strzelby. Nie jestem fanem strzelb. sto pięćdziesiąt osiem.
Dobra. Spróbujemy tym buildem sobie pójść. A kto mnie tu za mędziak atakuje? Chyba nie to chciałem. Yy... Pieśń płomienia. Czy ja chciałem to? Żeby sobie polatać? Nie pamiętam, więc biorę to. I idźmy. No i co? Przez pociąg, czy tam przez metro? No jasne.
Masz mnie, trójko. Teraz jestem uważna. Nienawidzę ich jeszcze bardziej.
Potwierdzam. Ta część zawsze wywołuje u mnie swędzenie obudowy. Zasadniczo ja nie czuję cię, gdy jesteśmy w środku, strażniku. Działajmy szybko.
Skup się, Rej. Tu i teraz. Strażniku, wkraczasz do zamkniętej strefy weksów. Dowiedz się, jak pozyskują moc dziewiątki i połóż temu kres.
A, głębokie skany wykrywają ciemną materię i odwierty w głębokim płaszczu. To miejsce wygląda jak szyb przystosowany do wydobywania mocy anomalii.
A więc wykorzystują trójkę po drugiej stronie do wzmocnienia swoich osłon. Nie możemy usunąć całej ciemnej materii, ale możemy neutralizować zagrożenie na tyle długo, aby móc zapuścić się głębiej w kaniony. Chcę, aby ta rafineria stanęła w płomieniach, strażniku.
Dobra. Nie ma problemu. Prawda?
Orin, w jaki sposób ciemna materia jest powiązana z dziewiątką? Z tego co rozumiem, jest bezodblaskowa i ma dziwne właściwości, ale nadal jest naturalna.
Mówiąc najprościej, dziewiątka jest zbudowana z ciemnej materii. Splątuje się z wystarczająco dużą masą, tak jak oni.
A zatem Weksowie pozyskują ciemną materię z anomalii, a ta materia jest powiązana z dziewiątką? To musi być to, co Weksowie trzymają pod kluczem. Jakiś przewód pod napięciem, który pozwala im podpiąć się do wszelkiej aktywności dziewiątki i ją przeprogramować.
Au, au. Co to? Aha, ty jeszcze we mnie strzelasz, panie gościu. Dobra, udało się już, pozbyłem się ich. Dobra, dowiadujemy się, dowiadujemy się coraz więcej na temat dziewiątki. To dobrze.
Masz przy sobie sporo energii. Prawdopodobnie wystarczy jej do rozwalenia tego pylonu konfluksu. To powinno zniwelować barierę i nas uwolnić.
I tak miałem prawie super umiejętność, ale no okej.
Jesteś tutaj. To tutaj doskonalą swoją moc.
Chwileczkę. Odbieram sygnatury M X. Ród wygnania właśnie uruchomił wiertnicę migotów.
Jedna wroga frakcja kradnąca moc dziewiątki już wystarczy. Zakończcie ich działalność, a potem zajmiemy się Weksami.
Okay. Ej, hop. A, to nie ta broń, co myślałem, że używam. Dobra. Zdychaj ty. Gdzieś ty przeskoczył w dupku, ty żołędny.
Dobra. Mamasz. Kosiar dostał z kosy, hehe.
To już ostatni z wygnańców. Teraz kolej na Vexów. Strażniku, patrzysz właśnie na sekcję silników konwersyjnych powiązanych z pylonami konfluksu.
Jak już powiedziałam, strażniku, niech staną w płomieniach.
Będą zdychać? Dobra, co ja mam tu zniszczyć? To mam zniszczyć, okej. To proste. O, rozumiem. Teraz muszę się zmienić w iskierki. Mam tu gdzieś możliwość iskierkowania? Hehe. Skąd? Co? Zdychaj. Oh shit. Dobra, tu mam opcję iskierkowania. Dobra. Mhm.
To ostatni konwerter.
Tylko dwa były?
Rafinator. Czy jak to tam.
Naprawdę?
Weksowie już nie mogą konwertować ciemnej materii. Nadchodzi umysł Weksu.
Nadzorca, który kontroluje ziarna piasku w klepsydrze.
Założę się, że pęka tak samo.
Tytanka we mnie rumieni się.
Hop. Hop. Shit. O, bardzo shit. Dobra, załatwmy ich w ten sposób.
Ma osłonę. Nasza broń nie zadziała.
Będziesz potrzebować mocy dziewiątki, aby się przebić.
Aha. Tą kwestię mocy dziewiątki to my znamy. Te iskierki kopane. Tak się wyrażę, niemiło. Pokonuj cele, ta? Hop. Hop. Dobra. Mam znowu superumiejkę, to dobrze. Naładujemy ją sobie i będzie fajnie. Bo wtedy, te, teraz, w momencie jak sobie to będę mógł aktywuj iskry materii. Hop. Rozwal go. Okej. Zdech sobie. Shit, nie. No dobra.
Do poprawy. Jest taki, że teraz pewnie muszę wszystkie te od nowa. Czy... Nie, dobra, tylko to. Znaczy, tylko, a to. Ej, op.
Ma osłonę. Nasza broń nie zadziała.
Będziesz potrzebować mocy dziewiątki, aby się przebić.
Zdychać, zdychać, zdychać. Dobra. Jeszcze ktoś tu jest? Tam są jacyś, dobra. Okej. Jeden z głowy. Dobra. O, shit. Dobra. Chcę więcej wrogów. Tu coś jest, prawda? Mhm. W innym momencie to będę mógł tego użyć, albo to już użyłem. Któreś z tych dwóch. Auć. Yy, Coś czuję, że jeszcze raz będę musiał. No, jasne, że tak. Tylko teraz się skubańce spawnują, ta? A jak wcześniej chciałem, to już nie mogło się niestety zespawnić. Dobra, tu jest ten Minotaur, jeden durny. Hopsa. No, nie mam sferki. Ale zaraz będę miał. O, masz. Hehe. No.
Dlaczego Weksowie potrzebują dziewiątki do osłon? Widziałam, jak Minotaur wykonał przeskok fazowy w czasie, aby uniknąć ataku.
W starciu z czymś paraprzyczynowym taki przeskok fazowy jest jak rzut monetą. W czwartym wymiarze nie ma takich przeszkód.
Wiedza, że dziewiątka może zniweczyć naszą misję, jest już wystarczająco przytłaczająca. A ty jeszcze mówisz, że mogą przewidzieć wersje przyszłości niedostępne dla Weksów?
Weksowie wyszukują przyszłość, która im odpowiada. Dziewiątka projektuje własną wersję przy użyciu pośredników i środków nacisku.
Z pewnością przestrzegają jakichś zasad.
Pytanie jakich?
Ikoro, wiem jak to jest, gdy twoja autonomia jest ignorowana. Ta kobieta nie żyje. A Lodi ciężko pracował, aby pamięć o niej została zachowana. Jednak w oczach dziewiątki istniejecie jednocześnie. Stale.
Dość, Orin. Te granice mają znaczenie.
Wiem, oj, oj, oj. Dobra, Ikora się lekko podburzyła, ale ja się jej nie dziwię. Też bym się zburzył, jakby mi takie coś się działo raczej.
Fakt, że Weksowie Mai wykorzystują energię dziewiątki, źle wróży, nawet jeśli nie sądzisz, że współpracują.
Pamiętam ją. Ale jej transformacja to jedna wielka niewiadoma. Co sprawiło, że zamieniła się w dyrygenturę?
Fragment o paraprzyczynowej mocy spadł na Nessusa i jedna z jej symulacji wyłoniła się z sieci Weksów i ją przejęła. Początkowo szukała swojej żony, Hiomi, ale Weksowie, których przejęła, zaczęli się zmieniać, indywidualizować.
Ona nie znajdzie tutaj swojej żony, ale znajdzie istotę, która zna odpowiedź.
Hmm, to już dużo. No dobra, moi mili, to by było na tyle. W następnym odcineczku idziemy tutaj na kwarantannę. Zdobędziemy ostatnią dziwaczną kapsułę. I to będziemy, no, trochę bliżej. Tego nie potrzebuję. A tu mi jeszcze braknie. Chciałem do końca tego sezonu to wyfarmić, ale to może być trudne. To może być trudne. Trzeba więcej wolnego. Chociaż nie, no, dobra, to jeszcze zrobię pewnie. Jakbym chciał tak faktycznie sobie siąść do, do za przeproszeniem tego, bo to szybko dosyć idzie. Co nie? I już mam tego sporo. Tu coś jeszcze chyba skończyłem. Tak, generuj. Pyk. siedemdziesiąty drugi. Tu dalej, tu dalej. Więc to, robiąc te dzienne i tu, zwłaszcza, że to się jeszcze jutro resetuje, to mam, mam szansę tego tam, tam to dofarmić, skubaństwo. To naprawdę nie jest tak dużo trzeba. Wbrew pozorom. W tytuły nawet nie celuję. No. I dwie tak prawie za nic. Dobra, nie przedłużam. Trzymajcie się ludziska. Do zobaczenia następnym razem. Na razie.